To następuje czas zjednoczenia też Polaków. Słuchajcie, my tutaj z korporacją walczymy zagraniczną, która notabene nie kontroluje jakości swojej żywności i jest kryta przez ministra rolnictwa, przez polityków.
W konkretnych działaniach.
W ogóle nie kontroluje glifosatu, pozostałości w moczu świń. I tak jak widzicie, na tych nowych opakowaniach zmienili już, że parówki bez glutaminu. Wcześniej były bez glutaminu i bez fosforanów, teraz już jest bez glutaminu, nie piszą o fosforanach. Zrobiliśmy badania laboratoryjne i to jest nieprawda, bo w parówkach w tej firmie, która mnie pozwała właśnie do sądu, znajduje się fosforan i znajduje się glutaminian monosodowy. Także to jest nieprawdą, ale żaden normalny konsument tego nie będzie badał, dlatego że to kosztuje, badanie kosztuje 650 euro. 650 euro. I dzisiaj Ministerstwo Rolnictwa nie pełni funkcji kontrolnej, a Polacy są notorycznie truci. To dlatego właśnie mamy osłabione systemy odpornościowe, immunologiczne, ponieważ w naszym kraju korporacje wiodą prym, a nie obywatele. My dzisiaj dokonujemy zjednoczenia narodu polskiego i będziemy szli w kierunku najważniejszej rzeczy, podstawowej rzeczy to jest to, że w Polsce żywność musi być kontrolowana. Największą gangsterką, poza gangsterką mięsną, jest kolejna gangsterka, to jest piekarnicza. System w piekarnictwie jest katastrofą. Niedługo będziemy ujawniali pewne fakty, jak są truci Polacy przez korporacje zagraniczne w systemie piekarniczym. A to wszystko jedzą polskie dzieci. Czy minister Ardanowski nie powinien za to odpowiadać, za zaniechania z artykułu 231? Poczekamy, zobaczymy, co zrobi prokuratura okręgowa w Warszawie wobec prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, premiera Mateusza Morawieckiego, Szumowskiego, Pinkasa. Będziemy tą sprawę nagłaśniać.
Pan Włodzimierz, jeżeli mnie oczy nie mylą.
Proszę?
Pan Włodzimierz, jeżeli mnie oczy nie mylą.
Tak.
Knurowski.
Tak.
Tobiasz Żuchewicz. Miło mi pana poznać.
Ja również. To jest jedyny człowiek, co wjechał ciągnikiem przed Sejm w 13 roku.
Pan Włodzimierz Knurowski. Zgadza się.
No, rolnik z Małopolski.
Tak.
I walczy z obcym kapitałem i z tymi łajdaki na czele rządu.
A dzisiaj, panie Włodzimierzu, czemu nie ma ludzi, którzy podejmują tak śmiałe akcje?
Tylko dwie osoby zaufania publicznego będą mogły uczestniczyć i nie nagrywać.
I
Ponieważ jest to artykuł 212, a strona przeciwna się nie zgadza na ujawnienie faktów z postępowania sądowego.
Ale nagrywać można?
Nie wyrażają oni.
Czyli jest jawność wyłączona, tak?
Znaczy firma nie chce, aby społeczność tak naprawdę miała informacje na temat jakości tej żywności, produkcji tej żywności, która tutaj jest robiona, a ja zapewniam Państwa, że raporty nikowskie mówią jasno i wyraźnie.
Ale my mamy prawo do informacji publicznej.
Każdy Polak konsumuje od 2 do 3 kg. Opracowania pani profesor wskazują na wielkość w granicach około 7 kg chemii w żywności rocznie.
Rocznie.
To zgodnie z raportem nikowskim konsumujemy jako obywatele polscy 114 milionów kilogramów chemii, która jest zamieniana na produkt spożywczy i oni na tym zarabiają. Skutki interreakcji tych związków chemicznych, które oni dodają do żywności, powodują nowotwory. To jest wskazane przez Najwyższą Izbę Kontroli i dzisiaj odpowiedzialnym za to jest cały rząd. Od Platformy Obywatelskiej, PSL-u, PiS-u,
SLD.
SLD, ponieważ oni kryją i kryli. Także my wzywamy ministra Pudę do natychmiastowego wprowadzenia kontroli w podległych spółkach Smithfielda, Animexu, to co mówił Andrzej Lepper, przeprowadzenie kontroli na zawartość glifosatu w moczu świń, to jest bardzo proste i to kosztuje 132 zł. Ja zbadałem mocz świń i mocz świń miał 7,72 nanograma glifosatu, więc dzieci 250, które zostały przebadane, mają w sobie substancje nowotworowe i trzeba tą sprawę tak nagłośnić, że my jako naród polski powinniśmy udać się do tych chlewni i tak naprawdę pokazać, czym te świnie są karmione. Co Polacy dzisiaj jedzą. Bo mówimy o zakazie stosowania GMO, mówimy o zakazie stosowania pasz GMO. Minister Ardanowski wydał 50 milionów na produkcję białka paszowego, gdzie nie powstał ani jeden kilogram białka paszowego ze strony Polski. W Ministerstwie Rolnictwa jest gangsterka, która układa te wszystkie legislacje prawne przeciwne polskim rolnikom, przeciwko polskiej hodowli trzody chlewnej. I tak naprawdę pan Kołodziejczak jedną dobrą rzecz zrobił, bo wyrzucając świnie na ulicę z fermy, duńską świnię z fermy, strutą glifosatem i z metalami ciężkimi, uratował życie jakiegoś dziecka.
Spowodując, że tak naprawdę ona nie trafiła na talerz jako parówki, czy tam wędlinki, czy szyneczki. Idzie okres tak naprawdę świąt Bożego Narodzenia, a Polacy dostają truciznę na stół. I tutaj jest odpowiedzialność rządu, dlatego wzywam cały naród polski do zjednoczenia, do stworzenia ruchu do wyborów, żebyśmy pogonili tą hołotę, żebyśmy uwolnili polskie sądy, żeby były polskimi sądami, żeby była żywność kontrolowana jako rzecz podstawowa, a dzisiaj mamy systemy odpornościowo-immunologiczne osłabione i za to wszystko odpowiada premier Mateusz Morawiecki, największy gangster Rzeczypospolitej Polskiej.
Największy łajdak.
Tak, i tutaj chciałem podziękować też, bo jest z nami Włodek Knurowski, którego też korporacja zagraniczna zniszczyła. Także Włodku, bardzo dziękuję, że przybyłeś.
Tyle kilometrów.
To jest człowiek, który pół roku w samochodzie spał pod kancelarią prezydenta w zeszłym roku, kiedy były święta Bożego Narodzenia, kiedy prosiłem pana Kołodziejczaka z Agrounii, żeby pojechali jako Agrounia, wsparli, żeby zawieźli jedzenie, gdzie zbierają, robią zrzutki. Nie było słowa Włodek, ani nikt nie przybył do ciebie z Agrounii. Także to jest taki fałszywy obraz rzeczywistości obrony polskiego rolnictwa, a tak naprawdę wprowadzenie norm i wygonienie korporacji zagranicznych z terenu Rzeczypospolitej Polskiej jest podstawą do tego, żebyśmy zaczęli dyskusję na temat jakości żywności, tego paliwa, który dostaje człowiek. Dzisiaj mamy kontrolowane paliwo, ale nie mamy kontrolowanej żywności. Dzisiaj ludzie patrzą na to, żeby mieć ładny samochód, żeby mieć dobre buty, a konsumują na Orlenie parówkę z glifosatem, z metalami ciężkimi, z szeregiem rzeczy, które są tak naprawdę szkodliwe. Tą sprawę trzeba nagłośnić i to musi być kontynuacja działań Andrzeja Leppera. Prawdziwa, ale już nie rolników, tylko konsumentów. My się musimy po prostu ocknąć, że nie można pozwalać na tego typu produkty dla dzieci, dlatego że będą dzieci chorowały, dlatego mamy pełne szpitale onkologii. Dzisiaj jaka jest rola lekarzy w tym całym systemie? Oni mają pełną świadomość. Z jednej strony jesteśmy chemią truci, z drugiej strony ta sama firma jak Bayer produkuje leki do chemioterapii. Dzisiaj pójdzie pismo do Bayera, dlatego że my jako naród polski, my Konfederacja Rolniczo-Konsumencka w imieniu obywateli polskich wezwiemy Bayera do sfinansowania budowy laboratoriów w ramach nadzoru, ponieważ powinna powstać Agencja Bezpieczeństwa Żywności. Dzisiaj jest dysfunkcjonalność instytucji państwowych i tak naprawdę dzisiaj jaką rolę odgrywa Najwyższa Izba Kontroli? Co się dzieje z wynikami Najwyższej Izby Kontroli? Jeżeli Najwyższa Izba Kontroli wskazuje, że w kiełbasie śląskiej Znajduje się 19 substancji chemicznych. To co zrobił minister Ardanowski w tej sprawie? Co zrobił główny lekarz weterynarii? Co zrobił pan Pinkas? Jak jest dofinansowana, niedoszacowana weterynaria, jak wyniszczane jest rolnictwo, a korporacje zagraniczne, ta właśnie, która mnie pozwała, przejmuje notorycznie gospodarstwa, ponieważ spółka córka im podległa uprawia tucz kontraktowy. I tutaj pan, zobaczymy, jak się zachowa pan minister Puda. Jeżeli pan minister Puda nie podejmie działań kontrolnych w tego typu hodowlę, powinno ograniczyć się do JP możliwość budowy. Trzeba zdywersyfikować produkcję, ponieważ te parówki są centralnie produkowane w siedzibie Morli. I zobaczcie Państwo, one, żeby po całej Polsce mogły być rozwiezione, no to trzeba dodać dodatki chemiczne. Jeżeli te świnie, surowiec jest do dupy, a tutaj jest fachowiec, to jest rolnik, który zajmował się hodowlą trzody chlewnej, w 3 miesiące nie da się wyhodować świni, żeby z niej zrobić parówkę.
Zanim go ekonomicznie zniszczono.
Do 130-140 kg, prawda? To kto teraz powstaje pytanie? Włodek, kto te świnie w Polsce hoduje? To są rolnicy, czy to są sługusy korporacji?
Nie, nie, to nie są rolnicy. Rolnicy to są ci, którzy tradycyjnie chowają tucznika i chowają go co najmniej 6 miesięcy. Takich znam koło Nowego Sącza. U jednego zamówiłem nawet takiego tucznika ze zdrową żywnością. A te wszystkie korporacje zachodnie z obcych państw, z Holandii, ze Szwecji powinny być unicestwione w tym kraju. Tu powinna być oparta hodowla tradycyjna co najmniej do 1000 tuczników. Oni wywożą dochód z kraju, zostawiają nam smród, zatrute wody, zatruta ziemia przy tych fermach i z tym trzeba skończyć. To jest takie nagranie, filmik jeszcze za Leppera, Andrzeja Leppera, Trojańska świnia.
Trojańska świnia.
Właśnie, właśnie pokazane jest, jak korporacje trują środowisko, jak odbija się to na zdrowiu pracowników, którzy tam pracują. I z tym musimy skończyć. I tu apel do wszystkich organizacji rolniczych. Nie blokujemy miasta, blokujemy dopływ żywności z zagranicy na przejściach granicznych. Blokujemy supermarkety, duże korporacje, dowóz żywności do tych korporacji.
Centra logistyczne.
Musimy jako naród wykonać tą sprawę, o którą walczyli nasi ojcowie i dziadowie.
I nie marnujemy jedzenia, tylko rozdajemy ubogim, tym, którzy nie mają.
Tak, tak, ale po prostu nie może obcy kapitał wywozić dochodu z kraju. Obcy kapitał więcej wywozi teraz dochodu z kraju, jak dostajemy z Unii Europejskiej.
Ja Moi drodzy, trzeba otwarcie mówić, ja jestem otwarty. Bardzo by mi zależało, żeby była jawność tej rozprawy, ale Animex Food, Morliny, Berlinki, Krakuski nie zgadza się na udział prasy, udział społeczeństwa w tym postępowaniu.
Chociaż publicznie stawia zarzuty.
Moi drodzy, ale jedna rzecz. Gdzie jest dzisiaj minister finansów? Jest to spółka komandytowa, która ma siedzibę też na Malcie zarejestrowaną. 6,5 miliarda obrotu robi, a nie płaci podatku CIT na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Co to się w tym naszym kraju stało tak naprawdę i kto za tym stoi, żeby korporacje zagraniczne, z którymi walczył Andrzej Lepper, prawdziwy Andrzej Lepper, bo ten mały kurdupel, który wyrzuca te świnie po Warszawie, nie można nazywać go Lepperem. To jest obraza Andrzeja Leppera. Andrzej Lepper był indywidualistą i Andrzej Lepper jest Andrzejem Lepperem. Kołodziejczak jest Kołodziejczakiem, Bustowski jest Bustowskim, a Lepper był Lepperem. Nie obrażajmy Andrzeja Leppera. My mamy kontynuować jego działanie, ale musimy doprowadzić do sytuacji, tu dzisiaj na tej rozprawie powinien być minister sprawiedliwości, tu powinien być tak naprawdę minister rolnictwa, główny lekarz weterynarii i proszę Państwa, powinien znajdować się minister zdrowia. To tutaj powinna być poruszana dyskusja, która była poruszana w Sejmie, kiedy pokazywałem butelkę norfosykcyny, gdzie rolnicy opowiadają, że leki homeopatyczne są zakazane, a podawane są zwierzętom przez właśnie tych rolników, którzy prowadzą ten tucz kontraktowy i są niewolnikami korporacji. Podpisują jednocześnie, moi drodzy, weksle in blanco, a tak naprawdę dzisiaj oni płaczą, że cena spadła. Dlaczego cena spadła? Bo korporacja importuje z zagranicy, bo korporacja czyści magazyny zagraniczne, bo oni robią te parówki z rezerw materiałowych, bo oni muszą dodawać te związki chemiczne, o które są napisane w raporcie nikowskim, a jest ich ponad 300 tych związków chemicznych wchodzących w interakcję, a nie ma nawet sanepid pieniędzy na to, żeby to kontrolować, to w związku z powyższym oni muszą tego dodać tyle, żeby to w ogóle można było skonsumować. Więc parówka ma być parówką, parówka ma być z mięsa, a nie tak naprawdę jest nie wiadomo z czego, bo tam są fosforany, tam jest glutaminian monosodowy, tam jest nieprawda, którą oni piszą na opakowaniach. My mamy badania zrobione laboratoryjne i mogę z pełną otwartością to mówić, przedstawimy to do sądowi i ja tak naprawdę jestem za tym procesem, tylko że nas tu będzie tysiące niedługo, jak ten proces będzie, bo tak to nagłośnimy, że tutaj na tym procesie z Animex Foods powinno być tysiące. I czy dzisiaj sąd podejmie decyzję o umorzeniu tego postępowania ze względu na przedawnienie To mnie jest naprawdę obojętne. Jestem otwarty na ten proces, dlatego że stoję po stronie obrony polskich dzieci, polskich obywateli, obywateli mieszkających w Polsce, bo nie tylko Polacy są obywatelami Polski, ale są inni obywatele, którzy tu zamieszkują i też mają dostawać wysokiej jakości żywność.
Już po.
Już po, tak, jesteśmy po rozprawie. Sąd odroczył sprawę z uwagi na podniesiony przez pana mecenasa zarzut przedawnienia, ponieważ Animex Foods nie przedłożył sądowi dokumentu potwierdzającego nadanie aktu oskarżenia na poczcie w Opolu do Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze i następne posiedzenie będziemy mieli 20 stycznia, więc zapraszamy Was jeszcze więcej 20 stycznia do sądu. Walczymy o zdrowie polskich dzieci.
Godzina 13. Godzina 13.
Godzina 13. Jest to sąd rejonowy dla Warszawy Śródmieścia, wejście od Żurawiej. Moi drodzy, w tej chwili udajemy się do siedziby Bayera. To jest producenta glifosatu, którym też skarmiane są te świnie, które karmione są przez rolników w tuczu nakładczym dla Smithfielda Animexu. I będziemy domagali się sfinansowania w ramach roszczenia, wstępnego roszczenia odszkodowawczego dla polskich dzieci, sfinansowania budowy laboratoriów, sieci laboratoriów i sfinansowania Agencji Bezpieczeństwa Żywności, ponieważ żywność musi być bardziej kontrolowana niż paliwo. Więc moi drodzy, my Polacy zacznijmy się domagać o prawdę obiektywną, o zdrową żywność dla polskich dzieci i dla Polaków i o polskie rolnictwo, ale poprzez nałożenie norm bezpiecznej żywności i prawdziwego ministra, prawdziwy rząd. My go utworzymy. Właśnie tutaj to jest taka chwila, która daje zapoczątkowanie budowy tego ruchu, który ma powstać, ruchu przebudzonych konsumentów i stworzenia potężnego ruchu politycznego. W kontrze do PiS-u, do PSL-u, do Konfederacji, do pana Bosaka, który tą sprawę zbagatelizował. Nie chciał w ogóle na temat tych raportów, które tutaj trzymam, rozmawiać. Więc my stworzymy prawdziwy ruch narodowy Polaków i będziemy o to walczyć.
A ja chciałem w imieniu nas wszystkich podziękować panu mecenasowi naprawdę za ogrom pracy. Myśmy to widzieli jako mężowie zaufania, z Tobiaszem.
My obszerność akt.
Widzieliśmy tą akcję, której nie możemy ujawnić właściwie w szczegółach, tam trochę tam ujawnił Marcin, ale to były informacje konkretne. Natomiast pan mecenas naprawdę Odwalił kawał roboty, że tak powiem, i dziękujemy panu mecenasowi za tą charyzmę, która powiedzmy wykazała się w pańskim wystąpieniu przed sądem.
Ale i Marcinowi za podjęcie rękawicy. Tutaj wygląda na to, że trafiliśmy też do sądu, który kieruje się zasadami niezawisłości i sprawiedliwości i rzeczywiście przyjął argumenty tutaj ze strony linii obrony Marcina, pana mecenasa, więc warto w takim razie bronić praw konsumentów i Polaków we wszystkich sprawach, bo nie jest tak, że pomimo tego, że jesteśmy w państwie, w którym organy egzekucyjne także są upolitycznione, to nie jest tak, że takie walki nie mają sensu. Ta sprawa Marcina dzisiaj pokazuje, która jest wciąż rozwojowa, ale pokazuje, że warto starać się o nasze wspólne prawa.
Jesteśmy z tobą, Marcinie, cały czas i cały czas będziemy, tak jak ty z nami, z całym społeczeństwem.
Właśnie chciałem wam podziękować za to, że jesteście.
A przeciwko tym
Koncern Animex to konsument ma się domyślać, to właśnie słuszna bardzo uwaga. Konsument ma się domyślać, kto się kryje pod producentem. I teraz, moi drodzy, to nie jest tylko wojna moja, to nie jest proces Marcina Bustowskiego, to jest proces narodu polskiego, to jest proces dzisiaj walki o polskie rolnictwo, jeżeli chodzi o przemysł mięsny.
całego narodu.
Kolejnym etapem będzie upomnienie się o prawdziwy zakres piekarnictwa w Polsce, zdrowych bułek, zdrowego zboża dla polskich dzieci i opłacalności ekonomicznej rolnictwa. Ministerstwo Rolnictwa dzisiaj nie spełnia żadnej funkcji. Jest to instytucja, która jest w rękach tylko i wyłącznie lobbystów i korporacji zagranicznych.
Fasadowa.
I zapraszamy 20 stycznia o godzinie 13 do sądu w Warszawie, żeby nas było tutaj co najmniej ze 250-300 osób.
Sala 450.
Sala 450.
Ale też nie od razu wiadomo, czy będzie to jawna, tak? Rozprawa? Bo też się okaże.
Na pewno będzie nie z wyłączeniem niejawności, ale udział nawet z
Z wyłączeniem jawności.
Przed budynkiem ma duże znaczenie.
wyłączeniem jawności, ale ma bardzo duże znaczenie na nacisk społeczny, na to wszystko, żeby też pokazać tym ludziom, że na święta nie mogą dzieciom takich rzeczy kupować.
Ile osób tu stoi, tak?
Tak, bo Marcin nie jest jedyną
Nigdy nie mogą kupować.
Nie.
osobą, która może wytoczyć sprawę właśnie za szkody na narodzie polskim. Każdy potencjalnie może to zrobić i to, że robi to na razie jeden czy może kilku ludzi w Polsce, bo może o kimś nie wiemy, no to też jest bardzo symptomatyczne. Dlatego jeżeli jest jeden, który idzie jak klin właśnie w te przestępcze procedery, no to trzeba po prostu go wspierać.
Moi drodzy, w tej chwili udajemy się pod siedzibę Bayera, składamy dokument, następne dokumenty będziemy składali, ale o tym już etapie następnych dokumentów, które będziemy dzisiaj składali w Kancelarii Prezydenta, Premiera i Kancelarii Sejmu, będziemy Was informować. Powstaje potężny ruch, potężny, mam nadzieję, że tutaj dojdzie do zjednoczenia tych wszystkich obywateli i zrobimy porządek w naszym kraju.